W jakim obserwatorium jestem? Jestem w Astrobazie w Dobrzyniu nad Wisłą. I obserwujemy przez ogromnego Mida. Zobaczcie, jak to wygląda w Edku. Bojszan, cieszę się, że mogę pomóc. Spóźnię się do pracy, ale powiem, że oglądałem Saturna. Moi drodzy, pamiętajcie, że oglądamy w tysiąc osiemdziesiąt p. I uwaga, bo to już za momencik. Już za sekundkę. Saturn już wie, że nie ucieknie. <laughs> Chowa się, rozpoczęło się zakrycie pierścieni. Piękny widok dwóch ciał niebieskich. Mamy to. Mamy to. Moment zakrycia znakomicie widoczny. I chowa się piąta trzydzieści sześć, dokładnie tak jak było w programie Stellarium i nie ma. W tej chwili Saturn, Księżyc i Ziemia są ustawione w jednej linii. Właściwie już od paru godzin trwa to zakrycie na całej kuli ziemskiej. I znikł.